Herzlich willkommen. Czy coś. Dzisiaj nie gramy w The Sims trzy, tylko gramy w Die Sims drei, również znany jako Die Sims. Nigdy nie uczyłam się niemieckiego jakby co. Znam trochę słów i trochę wyrażeń głównie z piosenek Rammstein. Ewentualnie może Tokio Hotel też trochę. <laughs> No i jakieś tam pojedyncze słówka typu Danke i coś tam, no nie? Więc ym, będzie ciekawie. Jeśli będzie bardzo źle, to zawsze mogę zaprosić koleżankę, która bardzo dobrze zna niemiecki. Ale nie będzie mi podpowiadać, tylko będzie bardziej śmiała się ze mnie po prostu. <laughs> Spróbujemy zdać studia. Liebe Frau Emerald Greenwood, mam nadzieję, że jesteś na to gotowa, bo ja średnio. Z góry przepraszam wszystkie osoby, które znają niemiecki, bo to może być trochę straszne. No dobrze, studiujemy sobie Wissenschaft slash Medizin, <laughs> czyli y, naukę i medycynę. Nigdy po niemiecku to jest po prostu nie? Hmm, dobrze wiedzieć. Musiałam trochę kombinować, bo jak zmieniłam język w grze, to zrobił mi się oddzielny folder w dokumentach, który nazywa się Die Sims <laughs> drei. <laughs> Więc y, tak, musiałam sobie poprzenosić jakieś różne rzeczy, które mi były potrzebne. Dobrze, jak wygląda twój student... Stu... Stun... Stun... Stundenplan? Znam słowo Stunden, tylko nie pamiętam, co znaczy. Godzina, no tak. Ale zaraz, przecież tutaj są po angielsku. Normalnie te zajęcia z, na, nie są przetłumaczone w ogóle. D- dobrze. Rozumiem, że chcesz to kupić? Już imprezy jakieś. Ich komme schon. Odbierz... Yy, Okej. <laughs> Okay. Już się porozbierali ludzie. Nie, nie rozumiem. <laughs> W sensie, że rozpocząć bójkę to jest to? Nie wiem. W każdym razie raczej tego nie zrobimy. Dawaj jakieś żarcie, dziadzie. E, nie, dobra, hunga sobie zrobimy y, tym y, piciem z beczki. Super impreza, dziękuję. Da- danke, danke za super party. Zupa, zupa, zupa party. <laughs> A, nie, nieważne, chciałam wziąć... Y, chciałam wziąć porcję tego makaroni mit kasę. A ja to schowałam do lodówki. Wafeln. Wspaniałe. No i z- zepsunen. Och, jak to teraz? To jest podlizuj się profesorowi pewnie. Yy, no, schlafen to jest śpi. Nie wiem, coś chyba z yy, słuchaniem. Jak się podwyższa ocena, to jest dobrze. Apfel.
Koniecznie. Kartoffel! Może być kakarot też. Wassermelone. I chyba tyle. Obiekte kaufen. A to dlatego Kaufland! <laughs> Świat staje się bardziej jasny, kiedy zna się języki. Kraina zakupów. Cieszę się chyba? Gut, gut. Nie ma już resztek. Zeżerli wszystko. Dawaj mi peanut butter and jelly. Czy to jest weź porcję? Nie wiem. Okej. Baba leży. Weźcie, zamówcie sobie handwerker i, i będzie spokój. Notizen machen. Aha, że, że machniesz se notatki, dobrze. Znaczy machen to jest chyba robić albo pisać? A, machen to robić, okej. Wszyscy śpią w ogóle, schlafen. <laughs> Schlafen to jest chyba w rozkazującym trybie śpi, więc nie... Keine schlafen. <laughs> No. Bardzo dobrze. Guten Frau. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, co ja gadam, <laughs> co ja szprecham. O Boże, uniwersita... To jest jedno słowo, po prostu kocham niemiecki. Universitätsmaskottchen. Maskottchen? O, hot dogi, proszę bardzo. Tak po niemiecku, kiełba. Hot dogi są totalnie amerykańskie, ale przynajmniej kiełba. Dobrze, pan handwerker już nam zrobił prysznic i jest fajnie. Wunderbar. Oj, chyba no nicht so gut. Chyba po um, chwili już zepsuło się to, co jadła. Niestety, ta kiełba. Teśtel meśtel! Tak! Szkoda, że nie ma z kim, ale <laughs> wspaniałe słowo. Moje ulubione. To też piękne słowo. Z nauki i medycyny to wydaje mi się, że te okładki są... Tak, to, to jest to z tymi genami coś tam, ale to chyba też. Dobra, weźmiemy te dwa. Czym się różni to od tego? Aha, bo to jest po prostu czytanie chyba, a jak jest aus, no to w takim razie z tej książki po prostu ma się uczyć. Dobra, to to chcę zrobić. <laughs> Normal lernen. O Jezu, ob- oberfla... Nie, dobra, nie, poddaję się. <laughs> Potrzebuję Marysi do tego, żeby, <laughs> żeby umieć to przeczytać. To już jest za dużo. W każdym razie to jest na pewno ciężka nauka. No coś tam chyba zdoła zrobić ze swoim życiem. Ekologiczny to jest Umweltbewusst? Welt to, to jest coś ze światem. Ze światem, z ziemią jakby, no nie? Więc e, ciekawe, że po niemiecku jest w ogóle zupełnie inne słowo na to. A tyle <laughs> właśnie komp- komputer freak.
Po angielsku ta, ta cecha się nazywa Computer Whiz. Więc oni co zrobili po swojemu, co też brzmi jak angielski. Właśnie sporo jest w niemieckim słów, które w ogóle nie zostały, no zostały po prostu wzięte z angielskiego, tak jak download czy upload. No okej, no po polsku też tak mówimy, ale jakby mamy jakieś swoje zamienniki na to, no nie? I jak się otwiera launcher y, Sims trzy, Die Sims trzy, to ym, po niemiecku jest tam upload i download po prostu, a po polsku tam są polskie słowa, więc jakby trochę inaczej to działa i tak, no i w niemieckim rzeczywiście jest bardzo dużo po prostu angielskich słów, takich powiedzmy oficjalnych. Jak ja mam to zapisać? Chyba to? Okej. Harndrang to brzmi jak całkiem fajne imię dla Sima. Fajnie nazwać Sima Pęcherz. Zapomniałam jej tego plecaka głupiego wywalić. Z tego też może lernen, więc proszę. Chwilę możesz się pouczyć, zanim następne zajęcia będziesz mieć. Uuu, schlecht, niedobrze. <laughs> Musimy poczekać na sałateczkę. Żadnych prochen nie bierz od niego. <laughs> No przynajmniej chociaż raz z kimś gada. Stinkend. No i niestety taka Stinkend będzie musiała iść na zajęcia. A w sumie to się nie mówi Stinkend?
Stinkend, tak. Stundenplan.
Mhm. Już, już, roz, już rozkminiłam.
Rozumiem, że z takim, z takim... Właśnie chciałam powiedzieć, że chyba z takim słownictwem to jakichś takich dużych problemów nie było.
No, z Rammsteinu trochę znam.
Stundenplan z Rammsteinu.
No Stunden. Ohne dich zahl ich die Stunde, die Stunde, a coś tam.
A.
No w, ohne dich jest, nie?
A, do, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Myślałam, że raczej...
My, mit dir stehen die Sekunden. <laughs> No nie znasz?
Myślałam, że raczej... No, zna? <laughs> Kogo pytasz dzika, czy srak lesie?
<laughs>
Myślałam, że prędzej znasz e, z Lieblingsfach. Wiesz, co to jest Lieblingsfach?
Co? Nie.
Lieblingsfach to jest e, ulubiony przedmiot, w sensie w szkole. Jest taka memogenna piosenka.
Aha.
Was ist dein Lieblingsfach? Lieblingsfach, Lieblingsfach. Nie śpiewam tego, bo się ośmieszę.
Deutsch.
No tam potem właśnie jest, że
Einmal in der Woche Kunst und Musik. Zweimal in der Woche Geschichte und Deutsch.
Nie rymuje się, ale dobrze. Jezu, jakie płaskie te kwiaty.
hmm,
Piękne.
są dosłownie płaskie.
No, w ogóle całe to jest takie okropne.
One są flach.
Ja to potrzebuję, żebyś mi jedną rzecz powiedziała, jak się mówi.
Dobrze.
Bo ja nie byłam pewna, czy ja to dobrze mówiłam. To.
Universitätsmaskottchen.
Eee, no, akcentu nie załapałam, bo nie wiedziałam jak, więc...
No, ale dobrze, no bo Maskottchen.
Ale maskotchen y, ogarnęłam w, w, jakby metodą prób i błędów. <laughs>
Chen sprawia, że słowo jest urocze. Maskottchen.
O.
Na przykład dlatego dziewczyna po niemiecku to jest das Mädchen, bo chen to jest zdrobnienie i wy, wymusza po prostu to das, więc to nie jest tak, że he, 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 dziewczyna to rodzaj nijaki, tylko to jakby z gramatycznych reguł wynika.
Mhm.
Typowa beka na lekcji niemieckiego. He, he, dziewczyna jest rodzaj nijaki.
A chłopaki to nie męskoosobowy i co?
No, no właśnie. No, no, to, to zaraz ci powiedzą, chło- zaraz ci powiedzą, że chłopacy.
I hehe. Te.
Ble.
<laughs>
Oberflächlich lernen, że tak po łebkach.
A ja myślałam, że to jest ciężka nauka.
Nie, to na dole jest fleißig lernen.
Kurde. <laughs> No, no dobrze, to weźmiemy to. <laughs> Patrz, ile wiewiórek w ogóle.
O Jezus.
Co jest wiewiórka po niemiecku?
Eiche.
Boże.
No znowu masz sien, Eichhörnchen.
A to jest inna.
No bo ta jest w paseczki, Streifenhörn, Streifenhörnchen.
Ojejku.
Bo Eich to jest chyba, Eichen to są te żołędzie, a Streifen no to są paseczki.
A.
Więc jedna to jest, a Hörnchen, no bo one mają te różki, w sensie te, te takie na, na głowie, nie? Wiesz, o co mi chodzi?
A.
Hörnchen. Więc wiewiórka to jest żołądziorożec.
O Jezu.
Rożkowiec.
A jak jest Jack of all trades? Alles Connerin. To brzmi jak nazwisko.
Alleskönnerin.
<laughs> Jeszcze raz powiedz.
To jest taki Alleskönnerin.
A.
To jest, że jakby wszystko umie. Po prostu.
A no.
Nie, chyba nie
To ciekawe, jak to się różni od Sima Renesansu w sumie. A co ona tu robi?
czatuje.
No, widzę, że jest czaten. <laughs> Ale z kim nie wiem, bo nie wiem, co to jest Jemandern?
<laughs>
Czy my to jest?
Jemandem. Tam jest M. Mit jemandem, bo to jest dativ.
A.
W sensie przypadek. Taki. E, ona też nie wie z kim, bo to jest, że z kimś czatuje.
Aha. A, okej. <laughs> O, a taką typiarę znasz?
Znam. Frau Hamster. Gdzie ona ma ten Feuer cały niby?
Foyer jest tutaj. <laughs>
Gdzie?
No tutaj.
<laughs>
No ja mam Die Sims drei Humor <laughs> przecież.
No nie. Kumo.
A, sorry.
No dobra, ale gdzie jest ten Feuer, tak na serio? Skąd ten ogień?
A, a nie ma płonącego owocu w, w sobie?
W sobie.
A, ma płono, płonące owoce ma po prostu przy sobie.
Jakby go miała w sobie, to by chyba nie był przyjemny nastrójnik.
Flammenfrucht. Tak? Czy frucht?
Frucht.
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 No, tak.
Früchte jakby było kilka. Znaczy w zasadzie jest kilka, no ale...
O Boże. Tomatę.
<chuckles> Tomato, tomato.
Zwiebel. Powiadomienia z Error Trapu, kurde, po niemiecku.
Nicht rootbarer Sim gefunden. <chuckles>
Dobra, bo eine Stunde. O nie. Nicht so gut.
Übelkeit.
Znowu nicht so gut zjadła. Wcześniej kiełbę jadła tak po niemiecku. A zresztą teraz też.
A, bo ona jest, ona jest wegetarisch?
Wurst. <gasps> A to dlatego, kurde, zapomniałam.
<laughs> No.
Jezu, w ogóle <laughs> zupełnie to po prostu co gotują, to ona żre, więc...
Hipokrytka. Hipokrytka.
<gasps>
Ej, ustaw, żeby się starała na tym egzaminie, a nie tam durchschnittlich.
A. Jezus Maria.
Zgaduj.
Eee... Ale z geben?
Tak, daj z siebie wszystko.
No tak myślałam właśnie. Jak to się nazywa?
Mit Ach und Krach. Takie powiedzonko.
A co to znaczy? No właśnie byłam ciekawa, jak to przetłumaczyli.
No dosłownie to jest takie, to jest takie powiedzonko, że mit ach, że takie ach, tak jak po polsku, a krach, no to, że tak z takim przytupem.
A.
Alles geben? Co tam, jak jest?
No jest, jest automatycznie. Ale no już powoli jej się zabawa, której nie umiem wymówić po niemiecku. <laughs> Po prostu?
Spaß. Spaß, no.
O, to w sumie proste. Okej, to teraz trochę szpasu by ci się <laughs> przydało.
A, niech tam na, na, na handy poszpiluje. Może?
Na czym?
Handy, telefon komórkowy.
Aha. Poszpiluję. <laughs> No tak.
Tak. Ja teraz tak specjalnie będę mówić. <chuckles>
A je, są gry na... Nie, nie ma chyba grania na telefonie.
A nie, nie ma pod Mea czy coś tam?
Jest jakieś tam...
Można te filmiki oglądać.
Tak, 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 tak.
To daje szpas. O Jezu! Tego nastrojnika to dawno nie widziałam.
<laughs>
Total gestresst.
Ojej, brzmi źle. Dobra, idź, kurde, sobie na kompie pograj. W komputer.
A nie, nie idzie na te party, co tam było Einladung?
A, nie wiem, zobaczymy. Są tu trzy osoby całe.
<chuckles>
Dobrze, spróbujmy chociaż porozmawiać z kimś. Eee...
O mrozie.
<laughs>
W sensie chłodzie. Albo może przywitaj najpierw rzeczywiście.
No właśnie, szukam tego. Tu coś z barszczem.
No Freundschaft. Nie.
Nie mogę go powitać barszczem? To się wydaje miłe. Na co ona czeka? Na to, aż się odlepi od pleców tego typa?
Ona, ona, ona chce go freundschaftlich begrüßen.
No, to niech to zrobi. Niech to machę, ma, machę. <laughs>
O, poszedł sobie. Czy to jest jego strój na dwór? Założył rękawiczki i jest gotowy.
No, no chyba.
Kim ona się zaprzyjaźniła? Ma nastrójnik? No Freund.
A, z tą babą, co tę imprezę zorganizowała, ale jej chyba w ogóle tutaj nawet nie ma. Zostawiła po prostu wolną chatę dla innych ludzi. Zupa party. Co ona jeszcze chce? Na wykład iść?
Chyba tak.
A nie, właśnie nie chce iść, ona chce iść na wagary.
Aha, no to, to nie będzie miała już nawet okazji, bo już jest sobota, już jest wszystko zdane. Już czekamy tylko na werdykt. Mech to jest już, nie?
Tak, y, znaczy to jest jakby więcej, ale keine mehr to już, że Dokładnie, dokładnie to.
Takie no more jakby. Mhm. Okej. A, języki germańskie. No i Stinkend znowu. Tylko tyle gut?
Gut to gut, no.
A ja myślałam, że będą te yy, oceny odwrócone.
<chuckles> Że co, że będzie jedynka na przykład?
Ta, że będzie, że będzie jeden albo dwa i dostanę zawału przez sekundę.
A co ale po polsku też jest, że dobrze czy coś, czy znaczy nie wiem w sumie.
Nie, oceny są.
Tak?
Wydaje mi się, że jak gut, no to pewnie by dostała czwórkę w polskiej wersji. Albo B w angielskiej.
A można można to najechać? Coś się wyświetla wtedy? Nie.
Nie, tutaj to nic takiego nie ma. A jak sobie potem przełączę na, na angielską, to się dowiem, co dostała.
Okej.
<laughs> W każdym razie gut to gut.
Nie tam resztę, niech gotuje.
Nie.
Brunch! Brunch servieren. Czy brunch to jest śniadanie?
W sobotę drugie śniadanie. To jest brunch.
Tak jest w Simsach w trójce?
Tak.
Co ty?
No, no tak. Jak jest...
Po polsku tego nie Albo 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 ja nie zauważyłam nigdy, ale
Jak... No chyba nie. No bo jest chyba... Nie, nie pamiętam, jakie tłumaczenie w ogóle jest lunchu. Czy to jest drugie śniadanie w trójce?
Tak, chyba tak.
A, no to tak, no to brunchu pewnie nie tłumaczyli w ogóle, tylko po prostu to jest drugie śniadanie nadal.
Co to ten brunch?
<laughs>
Co ona tam Schach spielen?
Ich bin ein Schachmistrz.
Soft party?
Saftparty! Z beczką soku. Idziemy, ich komme schon.
Eee, ale jest teraz uniwersytet, bla, ba, coś tam.
No przecież to tam po po południu.
<laughs>
Pokaż mnie to. Universitätsabschlussfeier. Możesz wybrać nową cechę.
O nie, <laughs> dobrze, że znam ikonki. I'm a genie in the bottle.
Z ambitny?
No w sumie rzeczywiście pasuje to do niej.
I co? Już za godzinę lecisz do domu, typiaro. Zaft, szybko. No to przynajmniej tyle, że zdąży wypić.
Jej.
Zafcik.
Jak to tak bez zaftu? Nie no, wcześniej sobie pia.
O Jezu!
O, jeszcze, jeszcze nago se pobiega. Też będzie spoko.
Nackt. Co tam jest? Nackt lau O Jezu.
Flitzen.
To nawet
Flitzer.
nie, nie znałam tego słowa. No widzisz.
O, widzisz.
Czemu dunkelgrün jest jaśniejszy od grün?
A jaki powinien być?
No dunkelgrün to znaczy ciemnozielony.
A, a to to powinien być szmaragdowy.
A grün to jest a grün to jest po prostu zielony.
Znaczy to jest Irish Green e, po angielsku, tak.
Okej.
A po polsku jest szmaragdowy, co jest takie śmieszne, no bo ona ma na imię Szmaragd, no nie?
No. A oni tu widzę, że zwalili, bo grün jest ciemniejszy od dunkelgrün.
Nie. A to Blaze to jest y, pęcherz?
Tak.
To dlaczego sikun jest inaczej?
Tam jest Harndrang.
No właśnie.
No to jest to jest jakby Harndrang to jest bardziej, że dosłownie, że że proszę?
Po- potrzeba. Że potrzeba sikania.
Tak, że to jest jakby takie, że, y, ucisk na pęcherz.
No tak zwany sikun.
Takie sikun. <chuckles> Der Volkinator neuntausend.
Mm.
Ciekawostka. Arnold Schwarzenegger, y, nie mówcie Schwarzenegger, bo bo to nie, Schwarzenegger.
No.
E, Arnold Schwarzenegger nie mógł, e, po niemiecku podkładać własnego głosu w Terminatorze, bo mówi z wsiowym akcentem i i stwierdzili, że to bez sensu, żeby robot z przyszłości mówił z wsiowym akcentem.
O nie. No to ten. To dziękuję ci, że, by, że byłaś przez część tego filmu.
Ty tyle, ile mogłam. <chuckles>
Cieszę się, że nawet mi się udało coś rozkminić z niemieckiego. W sumie jestem zaskoczona, że aż tyle, że jakby zobaczyłam jakieś słowo i wiedziałam, co ono znaczy, a nawet nie wiem skąd jakby, nie? Że, że gdzieś tam zasłyszałam sobie w różnych miejscach i mi się coś tam kojarzyło.
Mm.
Na kanał Marysi proszę wbijać Gejen eins, zwei, drei, już. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!
Tschüss.
Auf Wiedersehen.